Widzicie, że tu jest czysto, a tu jest ten. Bo przez zimno, które jest, to jest szron. I teraz to kurwa ścieraj, że jeśli chcesz normalnie widzieć. Zobaczcie, tu jest normalnie widać, nie? A tutaj przez szron widać, no chujowo. Dlatego to muszę zmazać. Damn. Co ty tak pierdzisz, kurwa? Damn. Czekaj. Kurwa, może to nad ranem zniknie, ale z racji na to, że się jeszcze bardziej ochłodziło, no to szron został. No, akurat po lecie i jesieni to zostały jakieś ślady. Gram sobie w Minecrafta jak coś. No i to gówno utknęło. Czekajcie, jak wam mam to pokazać. A nie, latarka jest używana przez Sinopie. Subujcie po więcej, lajkujcie po więcej, wiecie, o co chodzi i cześć.